Witajcie rano. Zaczynamy bardzo dziwny dzień. Ok, jesteśmy na miejscu, a jechaliśmy 1,5 godziny. Do roboty. Tak. <laughs> Zapomniałem, jakie to miejsce jest duże, <laughs> naprawdę. I jak dużo tu jest rzeczy. Wow. Ale to jest super. Ach, będzie mi brakować tego miejsca na pewno, ale będziemy budować swoje większe, może nie większe, ale fajniejsze. Siemanko, tu Kamil, Gorilla Project Car i jestem w warsztacie. Bardzo dawno tu nie byłem, myślę, że ze 2 miesiące. W tej chwili jestem tutaj po to, żeby przewieźć rzeczy. Zaczynamy już przewozić swoje graty, części, narzędzia, śmieci też. Z tej lokalizacji do mojego nowego domu, gdzie mam stodołę, gdzie mam garaże i będę to na razie tylko przechowywać. Będziemy walczyć o jakąś przestrzeń do pracy nad samochodami, ale na razie musimy to tylko zacząć transportować, bo mamy połowę czerwca, a do końca czerwca trzeba oddać warsztat. I tak, Golf lekko przesunięty, BMK po postoju, po 2 latach stania w miejscu, w tej chwili chciałem sprawdzić, jak bardzo zapieczone będą hamulce. Mówię, a może uda mi się go lekko pchnąć, ją lekko pchnąć, tak żeby jutro nie męczyć się z tym. Patrzcie. Bez problemu. Tam jest spadek, więc nie jestem w stanie tego tak jedną ręką pchnąć, ale zero zapieczonych, zardzewiałych i tak dalej hamulców. Także będziemy mogli spokojnie jutro przetransportować ten samochód. Astra pojedzie prosto do kończenia tej ćwiartki. Mi brakuje czasu, a dobrze byłoby to zrobić, bo zaraz przyjdzie następna zima i samochód stoi już ponad rok. To nie będzie jakiś film typu jak to robię i tak dalej, tylko bardziej taka aktualizacja tego, co się dzieje na kanale. Także zapraszam do... Okej, człowiek nie zdaje sobie sprawy, jak dużo czasu spędza na kichaniu i jak mało na robocie. O, kiciulka mnie odwiedziła. Hej, malutka. Dawno mnie nie było, co?
Po kilkunastu atakach alergii udało mi się przenieść dosyć sporo rzeczy. To będzie wszystko, co zabiorę na dzisiaj, ze względu na to, że teraz muszę podjechać jeszcze po kanapę i muszę mieć trochę miejsca, żeby się zmieściła. Właśnie skończyłem się rozładowywać, w sensie samochód rozładowywać i nie nagrałem tego oczywiście, bo spieszę się. Muszę szybko jechać, oddać samochód. W sensie będę jechać wolno, ale nie mam czasu na zwłokę, więc biorę kluczyk i jadę. Auta zamienione. Jedziemy. Okej. Fuck. Nawet chyba po mnie widać, że jestem w złym stanie. Przez alergię. <laughs> Stodoła wygląda super. Jestem mega zadowolony z postępów. Co prawda dalej mamy tu bajzel, dalej mamy tutaj mnóstwo siana, którego trzeba się jakoś pozbyć. Możecie sugerować, co z nim zrobić w opisie, w komentarzach. Na dzisiaj kończę, bo po prostu jestem padnięty. Coś wam pokażę jeszcze, zobaczcie, kicie.
Kizia malutka cały czas na mnie patrzy. Dzisiaj jedziemy się pożegnać z warsztatem, który wynajmowałem przez 2 lata i zrobiłem w nim naprawdę dużo rzeczy. Może nie widać tego po moich projektach, bo żaden nie jest skończony, ale naprawdę dużo okazji do nauczenia się rzeczy tam miałem, więc jest to dosyć ciekawe przeżycie, że jedziemy. Już serio mało co tutaj zostało. Musimy wywieźć wszystko, oczywiście łącznie ze śmieciami. <laughs> Niestety tutaj nie ma żadnego wysypiska ani nic takiego, a więc trzeba wszystkie śmieci ze sobą zabrać. Ogólnie pamiętam, jak otwierałem ten warsztat pierwszy raz już po wynajęciu. Ja miałem takie tutaj praktycznie z odpowiednim autem, musiałby to być jakiś smart, <laughs> można sobie jeździć w kółko, jest taka ogromna przestrzeń. W tej chwili patrzę już na to trochę inaczej. Było tutaj najwięcej naraz 5 samochodów zaparkowanych. Mieściły się, dawało radę tutaj pracować przy wszystkich, ale nie było to aż tak komfortowe. Najlepsze ustawienie to były dwa z przodu, dwa z tyłu, czyli 4 samochody. To już mogliśmy pracować przy obydwu naraz. Tutaj był zbudowany Nikity sedan, rozkręcony coupé, jego coupé. Tutaj wyremontowałem silnik, no wyremontowałem, odświeżyłem silnik właśnie M52, M43, rozkręciłem M42. Także dużo, dużo rzeczy się tutaj działo i naprawdę wiele się nauczyłem w tym miejscu. Nie tylko o samochodach, ale też o własnych możliwościach. Uczyłem się tutaj spawać, ćwiartka z Astry. To naprawdę bardzo fajne wspomnienia będę mieć z tym miejscem związane. No ale czas na przeprowadzkę, czas na pójście na swoje. I był poprzedni odcinek, gdzie pokazywałem, jak to wygląda w tej chwili. Także pakujemy się i przeprowadzamy ostatni transport.
Ale jaja. Nie wiem, no. Miałem strasznie dużo planów na ten rok, co tutaj się nie będzie działo. I wszystkie się zmieniły, bo zmieniło się wszystko. <laughs> To mam swój warsztat, swoją działkę, swoją stodołę i tak dalej. Najciekawsze jest, nie wiem, czy zauważycie, że pomalowałem ściany jakby odtąd dotąd, wszystko jest pomalowane i chciałem malować dalej, no ale w tej chwili to już naprawdę nie miało sensu kontynuować. Także dobra, bierzemy się za robotę. I tyle. Koniec pewnej epoki, epoki wynajmowania. Czas przenieść się na swoje, czas uporządkować sobie wszystko tak, jak się chce, bez żadnych ograniczeń, typu tego nie wolno, to wolno, a największe ograniczenie tak naprawdę to jest chyba, bo tutaj naprawdę wszystko było wolno, co się chciało. Mogłem porozmawiać i zero negatywnych jakby wspomnień będzie z tym miejscem i z właścicielami. Natomiast chodzi o to, że czasem szkoda inwestować w coś, co nie jest moje, wasze, prawda? I w tej chwili już nie będę mieć tego ograniczenia, że o, nie wiem, pomalowałbym podłogę, ale no nie zabiorę później tego ze sobą i szkoda wydawać pieniędzy. W tej chwili mogę sobie pomalować na różowo, jak mam ochotę.
I tak, jest dosyć długo. Co tam? Przywitaj się. Przywitaj się. Dobra, jest dosyć długo po nagraniu tamtych poprzednich ujęć, klipów. Natomiast w tej chwili już walczę z samochodami w stodole. Nie są to najlepsze warunki, ale są naprawdę spoko. Daję radę, będę sprzątać, będę remontować, będę odnawiać wszystko. W następnym odcinku zobaczycie powrót Astry. Astra już wróciła, patrzę właśnie na nią, wróciła z malowania, wygląda świetnie. I cóż mogę powiedzieć, będziemy się teraz zupełnie w inny sposób rozwijać, bo nie tylko będą budowane samochody, ale będzie też budowany warsztat, mój własny. Stodoła będzie przebudowywana, garaże będą przebudowywane i remontowane, także wszystko się zmieni. Do tego mówię w języku polskim. Mam nadzieję, że dotrwaliście do tego. Na razie to jest kolejny update po prostu kanału, co się dzieje. Ale dziękuję za oglądanie i do następnego. Trzymajcie się, hej.